Cześć, to jest moja ulubiona maszyna MK10-120 Monster. Dlaczego Monster? Bo jest większa, cięższa i bardziej zajebista. Mówię wam w szczegółach, jak ona jest skonstruowana. Jak każdy Barikell posiada chromowany kosz, który jest wykonany z zamkniętych profili lub rurek. W tym miejscu mamy korby do regulacji kąta nachylenia łopatek, zarówno w prawym wirniku, jak i w wirniku lewym. Ta maszyna charakteryzuje się też tym, że posiada po 5 łopatek na każdym wirniku. Standardowe maszyny, standardowe zacieraczki mają po 4, ta maszyna ma 5. Co to daje? Mamy o 20% więcej momentów zacierania betonu, czyli za jednym obrotem mamy o 20% bardziej zatarty beton. To się bardzo fajnie przydaje podczas zacierania końcowego, tak zwanego palenia betonu. Do tego wszystkiego Monster ma sprzęgło CVT, czyli sprzęgło, które pozwala na pracę z bardzo małymi obrotami wirnika, aby nie przypalać na przykład białego albo kolorowego betonu, ale w momencie, kiedy dacie na pełny gaz, maszyna rozkręca się aż do 200 obrotów na minutę na każdym wirniku. To powoduje to, że w talerzu wyciskacie soki z betonu nawet w pogodę upalną i na przykład robicie parkingi, kiedy wam przysycha beton, ta maszyna potrafi wycisnąć jeszcze soki, a w momencie, kiedy zacieracie już końcowo w łopatkach, pięknie przypala i możecie zrobić fajny połysk. Lecimy dalej z konstrukcją. W tym miejscu mamy drążki sterujące. To są drążki hydrauliczne, bo ta maszyna ma sterowanie hydrauliczne. Jeden drążek jest przód, tył, jazda. Na drugim drążku mamy boki i przód, tył, czyli jak w czołgu. Prawa strona to szybciej jedzie nam prawa strona, lewa strona do przodu, szybciej nam jedzie lewa. Bardzo wygodny fotel operatora z podłokietnikami, z zamontowanym zabezpieczeniem maszyny przed zasłabnięciem operatora. W momencie, kiedy ktoś, nie wiem, zasłabnie i spadnie z fotela, maszyna automatycznie się wyłącza. Idąc w dół, tutaj mamy podest. Podest jak w każdym Barikellu. To są podesty, które sobie bardzo cenicie z tego powodu, że można na nim po prostu zwyczajnie stanąć i dotrzeć coś ręcznie albo wyciągnąć kawałek druta z betonu, który wystaje. Monster ma to do siebie, że jest troszkę wyższy. O jakieś 10 cm pozycja operatora jest wyższa niż w standardowej maszynie, więc normalnie mamy dotąd. W Monsterze mamy wyższy stopień, bo siedzimy wyżej. Po co siedzimy wyżej? Siedzimy po to wyżej, aby lepiej widzieć na boki. Nadal to jest znacznie niżej niż w maszynach konkurencyjnych, gdzie siedzicie na wysokich kozach, jak wy to mówicie. Natomiast tutaj siedzimy troszkę wyżej, więc dobrze widzimy, co się dzieje z tej strony i dobrze widzimy, co się dzieje z tej strony. W momencie, gdybyśmy siedzieli o te 10 cm niżej, przy maszynie hydraulicznej, która ma tutaj zbiorniki i tak dalej, widzimy znacznie, znacznie mniej.
Jak już tutaj siedzę, w tym miejscu mamy silnik Briggs & Stratton Vanguard 37 koni EFI. EFI oznacza, że to jest silnik, który posiada wtrysk paliwa. Bardzo fajne rozwiązanie. Mamy dwa konie więcej niż w standardowym silniku 35-konnym. Mamy mniejsze spalanie i nie mamy problemu rozregulowujących się obrotów silnika. Do każdego Monstera zamontowany jest licznik motogodzin, abyście mogli w łatwy sposób wykonywać serwisowanie. Monster też ma o dwie lampy więcej niż standardowa maszyna. Standardowa maszyna ma tylko dwie lampy LEDowe, Monster ma tych lamp 4 i załączamy je z poziomu operatora w tym miejscu. Załączamy wszystkie cztery lampy jednocześnie. Jeśli już jesteśmy w tym miejscu, tu mamy zbiornik na olej hydrauliczny. Obok jest zbiornik paliwa. Niżej mamy akumulator, czy tam baterię, zwał jak zwał. Idąc w kierunku tylnej części maszyny, zbiornik wody do zraszania. Wiemy, że nie powinno się zraszać betonu podczas zacierania, natomiast czasem mus to mus. Mamy zbiornik 15 litrów, włącznik zraszacza znajduje się przy drążkach sterujących, wystarczy nacisnąć guzik, pompa elektryczna podaje nam wodę, zraszając beton. Tutaj mamy bardzo wygodny hak transportowy. W standardowej wersji jeździmy sobie tak. W momencie, kiedy chcemy ją na przykład wieźć na jakieś piętro, dźwigamy to do góry albo HDS-em na samochód, albo dźwigiem na wyższą kondygnację. Z tyłu maszyny jeszcze obok zbiornika na wodę mamy bardzo mały plastikowy taki pojemniczek na narzędzia, które mogą się przydać. W tym miejscu akurat teraz jest instrukcja obsługi. Każda maszyna 120, bo 90 tego nie mają, każda 120 ma dźwigane boczki koszy, zarówno z tej strony, jak i z tej. Prawą i lewą stronę możemy sobie podnieść do góry. Co to daje? Bardzo łatwą wymianę łopatek czy talerzy oraz talerzem możecie podjechać bliżej ściany, jak zacieracie. Nie musicie mieć zacieraczki krawędziowej, żeby gdzieś do słupa dojechać. Możecie śmiało dźwignąć tą osłonę i dojechać jak najbliżej tylko możecie. Zarówno z prawej, jak i z lewej strony jest takie rozwiązanie. Dodatkowo każdy krzyżak, a właściwie każde ramię posiada swoją kalamitkę, czyli punkt smarowniczy. Co to daje? Po robocie możecie sobie przesmarować krzyżaki i to spowoduje, że wasze ramiona będą gładko pracowały znacznie, znacznie dłużej bez wykonywania serwisu. Ze szczegółów tej maszyny właściwie to jest wszystko. Jeśli chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej na temat maszyn Barikella, czy to będzie Monster, czy to będzie standardowa maszyna, czy ze sterowaniem ręcznym, czy hydraulicznym, dzwońcie do nas. Handlujemy tymi maszynami w Polsce od prawie 20 lat. Wiemy o nich właściwie wszystko. Tych maszyn jest mnóstwo w Polsce, to znaczy, że je kochacie. Trzymajcie się, cześć. Nie jest to V8, ale jest V2, też robi robotę.
Pozamiataliśmy chłopakom.